Cześć moi drodzy, witam Was na kolejnym odcinku. Tym razem coś, czego w sumie dawno u nas nie było, czyli wymiana zdrapkowa. Postaram się wrzucić odnośnik do kanału w opisie, czyli do kanału Marty z kanału MK89. Bardzo Ci, kochana, dziękuję za tą właśnie wymianę. Umówiłyśmy się na zdrapki w kwocie 60 zł i do tego jakiś drobny upominek. Jak widzicie, koperta zaadresowana. I co ja mam? A wyłaniają się tutaj świąteczne kokardy na prezenty jak znalazł. Ojeny. Czekoladka. Nagrywam w czwartek wieczorem. Maseczka taka z elfem. <laughs> Bardzo fajna. Co tutaj mam? Pianki. Cappuccino. Pumpkin Spice. Szczerze, nie piłam jeszcze właśnie tego dyniowego cudu. O. Malinki. Dekomoren to kakao. Idealne do pianek. No zestaw idealny. O jeny, co tu jeszcze jest? Kochani. Lion. Herbatki obowiązkowe. Dziękuję, kochana. Płatki pod oczy, które uwielbiam. O nie, to nie wszystko. Jeszcze jedna herbatka. Jeszcze jeden Lion. No i wspomniane zdrapki, ale jest jeszcze kartka. Zanim zdrapki, mam kartkę świąteczną. I tu kolejne zdrapki. Oj. Cześć Dominiko, bardzo dziękuję za możliwość wymiany zdrapkowej z Twoim kanałem. Chciałabym również złożyć Tobie i Twojej rodzinie zdrowych i spokojnych świąt Bożego Narodzenia, które już niedługo. Pozdrawiam, Marta, MK89. Ojeny, kochana, a ja Ci nie wysłałam żadnego bonusu tutaj świątecznego. Bardzo Ci dziękuję. Za chwilę sobie zdrapiamy te zdrapki. I tutaj wspomniane te z wymiany za 60 zł, czyli super mega pensja, cały naród drapie zdrapki, lecą dolary, maxi cash, gruby portfel i hot 13. Jakie zdrapki znajdują się w paczce, to było dla nas tajemnicą. W sumie najpierw sobie zdrapię zdrapki z wymiany, później zdrapię te świąteczne, bonusowe. Z całego serca, kochana, jeszcze raz dziękuję. I oczywiście na kanał Marty z całego serca zapraszam. Wpadł jej 1000 subskrypcji, dlatego no teraz możemy świętować. Ten upragniony, wyczekiwany 1000. Każdy, kto ma kanał, wie, o co chodzi. Także Hot 13 z numerem 24. Szukam trzynastki. A jest 27, 17, 4, 18, 2, 1, 32, 14, 19 i 24. Oczywiście tutaj liczy się dobra zabawa. I to tyle. Jeżeli nic nie będzie w zdrapkach, też się nic nie stanie. Gruby portfel numer 23. Szukam 4, 26, 14 i 34. Mam 35, 22, 13, 29, 8, 1, 16, 25, 12 i 3. No, było blisko, ale niestety tutaj pusto. Maxi Cash z numerem 4. I tutaj wygrywają 25, 32, 16, 54 oraz 44. 49 mam. 23, 47, 59, 15, 13, 51, 17, 53, 19, 28, 22, 24, 26, 48, 29, 43, 46, 27 i 57. Kontrolne X, W. Dobra. Kolejna to lecą dolary. Zdrapka ma numer 22. Bardzo mi się odbija tutaj, ale mam nadzieję, że Wy widzicie wszystko dobrze. Może jeszcze troszkę przybliżę.
Ale nie mam możliwości nagrania w piątek, czyli w dzień, w którym pojawi się właśnie ten film. Będę szukała 22, 45, 48, 14 oraz 39. Mam 13, 25, 32, 17, 38, bliziutko, 58, 43, 45 jest trafienie. Dolary przyleciały. 34, 26, 48. Drugie trafienie. 45 i 48 mamy. Pięknie. 23, 27, 16, 51, 46, 24, 53, 56 i 41. Dwa trafienia. Tu mam dyszkę i tutaj dycha. Kontrolna F i druga dla potwierdzenia. Jest. <clears throat> Cały naród drapie zdrapki z numerem 9. 47, 52, 22, 39 i 29 wygrywa. Albo traktor oczywiście. Mam 29. Popatrzcie, pierwsza wygrana. 38, 57, 47, druga wygrana. 47, trzecia. 16, 43, 11, 14, 42, 44, 58, 32, 52 jest trafienie, 37, 15, 29 trafienie, 28, 34 i 35. No nieźle. Zaczynamy tutaj. 10, 20, 30. Było tutaj 40 i 29, 50. No nieźle. Boże święty, ten wynik będzie chyba trudno przebić. Kontrolna F, F. No wow, nie spodziewałam się. Została jeszcze jedna zdrapka, czyli super mega pensja. Jest ona za 20 zł i ma numer 14.
29, 31, 24, 1 i 12. <clears throat> Mam 9, 15, 3, 7 i 33, 42, 50, 37, 30 i 28, 46, 8, 39, ojej, 44, 2, 41, 48, 17, 23, 10 i ostatni rząd 25, 32, 27, 47 i 43. Kontrolne różne. Wymiana była na 60 zł. Tutaj udało się wydrapać 50 i tu 20, czyli 70. No, powiem Wam, że takiego wyniku się nie spodziewałam. Mam nadzieję, że zdrapki od nas, tutaj ode mnie, nie zawiodą. Zostały jeszcze tutaj te świąteczne, za które Ci, kochana, bardzo dziękuję. Rubinowa jest to jedna z teraz takich moich ulubionych zdrapek. No i oczywiście wiśniowa. Bardzo Ci dziękuję. I zaczniemy sobie teraz od rubinowej, numer 23. 4, 21, 3 i 22. Wygrywa. A jest 8, 1, 2, 18 i 26, 11, 24, 32, 28 i 23. Kontrolne różne. A w wiśniowym szukam siódemki. A mam motylka, słoneczko, biedronkę, kwiata, winogrono, truskawkę, cytrynkę, banana, awokado i śliwkę. Te dwie są przegrane, ale kochana, bardzo Ci dziękuję za piękne życzenia. Oczywiście dziękuję za przepiękne prezenty i ilość ich. No i oczywiście szczęśliwe zdrapki.
No, mam nadzieję, że te zdrapki, które ja Tobie wysłałam, będą równie szczęśliwe. No i nie zawstydzą. Na kanał Marty bardzo serdecznie zapraszam. W weekend, z tego co się orientuję, będzie u niej odcinek specjalny z okazji właśnie tego 1000 subskrypcji, dlatego koniecznie musicie go obejrzeć. Także zapraszam Was na kanał i słyszymy się już w kolejnym odcinku. Miłego dnia! Pa, pa!